So you came here 'cause you wanna be a star.
Materiał do tego filmu w całości powstał we wnętrzach Akademika Living X w Krakowie.
Lubicie pykać w mobilne gierki? Lubicie, jak wam się face szybciej scrolluje? Swędzi was właśnie tysiak w kieszeni? I do tego wszystkiego niespecjalnie dbacie o wygląd waszego smartfona? Myślę, że mam dla was naprawdę sensowną propozycję. Skaner, nie zrób mi wstydu. Zrobił. Teraz nie zrobił. Zostańcie ze mną.
Poco to marka, którą powołał do życia chiński gigant Xiaomi. Dla porządku dodam, bo nie każdy musi to wiedzieć, że Xiaomi kojarzy się jako pogromca flagowców konkurencyjnych firm, zaś Poco to w dużym skrócie dobre smartfony za rozsądne pieniądze. Podobną submarkę stworzył Huawei w postaci Honora. Większość z nas nie żyje i nie pracuje po to, by z każdym kolejnym rokiem wydawać coraz więcej pieniędzy na coraz to droższe smartfony, tak jakby to było urządzenie do zasilania naszych życiowych funkcji. Korporacje odwróciły zasady prostej ekonomii i obecnie borykamy się z problemem horrendalnych cen za urządzenia, które wraz z kilkukrotnie wyższą ceną nie oferują kilkukrotnie lepszej jakości. Innymi słowy, skok tej jakości się nie zmienia, za to zmienia się cena, jaką trzeba za to odczucie zapłacić. Na całe szczęście są jeszcze takie produkty jak POCO X3 Pro, które przywracają nadzieję na normalność, czyli dobrą elektronikę za kwotę dającą zadowolenie tym, którzy unikają przepłacania. Nie ma sensu ubierać tego w okrągłe zdania. Wygląd POCO X3 Pro to jego najmniejszy atut. Można powiedzieć o nim, że jest sympatyczny, że ma bystry umysł, szybko przelicza cyferki i służy zawsze pomocą, ale natura poskąpiła mu urody, więc musi starać się dwa razy bardziej niż inni. No taki jego los. Gdybym miał szukać skojarzeń i nawiązań do wyglądu tego smartfona, to na myśl przychodzi mi estetyka filmów czy gier ze słonecznego Miami z początku lat 80. Opalizująca obudowa, refleksy, chromy czy pastelowe kolory świadczą o tym najlepiej. Zwieńczeniem tego hołdu dla czasów, kiedy po drogach mknęły wielkie Cadillaki, jest ta stworzona z rozmachem wyspa aparatów. Zła wiadomość dla estetów. Telefon zbiera odciski palców z gorliwością godną komisarza Alexa, więc dołączone do zestawu etui z pewnością ukoi wasze skołatane nerwy. Natomiast ci, którzy docenią wnętrze tego telefonu, ale nie będą w stanie do końca zaakceptować jego wyglądu, zawsze mogą zaopatrzyć się w jakieś nieprzeciętne etui dostępne w naszym sklepie.
Zresztą rzućcie okiem na nasz film o case'ach dla POCO X3 Pro. Telefon swoje waży, jest gruby i na pewno nie każda dłoń ucieszy się na kontakt z tą amfibią, ale jeśli rozmiar ma dla Was znaczenie i koniecznie chcecie mieć telefon z dużym ekranem, to tutaj nie będziecie zawiedzeni. Przekątna ekranu to blisko 6,7 cala, więc naprawdę sporo. Na ekranie znajdziemy naklejoną fabrycznie folię ochronną. Dla zwiększenia bezpieczeństwa ekranu warto wyposażyć się w dobrej jakości szkło ochronne, na przykład w nasz markowy produkt Bison Glass. W górnej części ekranu znajdziemy kamerę do selfie oraz zaszytą pod ekranem diodę powiadomień. Telefon jest także wyposażony w port podczerwieni. U dołu znajdziemy port USB-C, głośnik oraz wejście na końcówkę mini jack. Mamy tutaj również slot hybrydowy, który umożliwia nam korzystanie z dwóch kart SIM bądź opcjonalnie karty SIM w duecie z kartą microSD. Obudowa posiada certyfikat IP53, a więc w teorii drobne zachlapania czy unoszący się w powietrzu pył nie powinny wyrządzić krzywdy Poco, ale lepiej świadomie nie wystawiać go na ciężkie próby. W zestawie znajdziemy wspomniane etui, naklejki, 33W ładowarkę, przewód USB oraz naturalnie szpilkę do otwierania slotu na karty. Gdyby ten telefon w tej cenie posiadał ekran Super AMOLED, to podejrzewam, że markety elektroniczne musiałyby się barykadować od środka zupełnie jakby nadciągała inwazja zombie.
Proszę Państwa, nie pchamy! Stoimy w miejscu!
Do dyspozycji mamy jednak ekran w technologii IPS w rozdzielczości Full HD+, ale za to z częstotliwością odświeżania do 120 Hz. Wrażenie superpłynności z pewnością docenią chociażby mobilni gracze, o których myślę najczęściej w kontekście tego smartfona. Zresztą sama wielkość, jak i proporcje ekranu świetnie nadają się właśnie do grania, bo znajdzie się tutaj miejsce na palce i wciąż będziemy mieli pełny widok na naszego bohatera i jego otoczenie. Jak wspomniałem wcześniej, przekątna ekranu to niespełna 6,7 cala, zaś szkło ochraniające wyświetlacz to Gorilla Glass szóstej generacji. Poza standardowymi metodami autoryzacji znajdziemy również czytnik linii papilarnych usytuowany w przycisku blokady. Jego działaniu nic nie można zarzucić, bo zwykle jest niezawodny, ale czuję wyraźną tremę przed kamerą, zresztą sami widzieliście. Sam przycisk znajduje się w delikatnym wgłębieniu, dzięki czemu łatwiej znaleźć go palcem. Smartfon obsługuje NFC, Bluetooth 5.0 czy chociażby standard Wi-Fi 5, więc mamy na pokładzie wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy. Uprzedzając pytanie niektórych, nie, nie ma 5G. Interfejs to oczywiście Android 11 z nakładką MIUI w wersji 12, który mam wrażenie garściami czerpie z apple'owskiego iOS-a, ale na szczęście nie zabrakło własnych rozwiązań od Xiaomi. Znajdziemy tutaj rozbudowany multitasking, nowe gesty czy ciemny motyw.
Jest też opcja Super Wallpapers, czyli animowane i interaktywne tapety. Pora uświetnić najmocniejszą stronę tego urządzenia, czyli jego bebechy, a są one imponujące, szczególnie w kontekście jego ceny. A zatem mamy tutaj naprawdę porządny procesor od Qualcomma, czyli Snapdragon 860 oraz do wyboru 6 GB RAMu w duecie z pamięcią 128 GB albo 8 GB RAMu w połączeniu z dyskiem 256 GB. Powyższe parametry to odpowiedź na to, dlaczego telefon wygląda jak wygląda i ma taką, a nie inną jakość wykończenia. Jeśli to będziecie w stanie przeboleć, to urządzenie odwdzięczy Wam się ponadprzeciętną wydajnością, która w syntetycznych testach była w stanie zawstydzić niektóre średniopółkowce, choćby testowanego przez nas jakiś czas temu Samsunga A52.
Oh, hell.
Generalnie ciężko zdławić ten telefon nawet przy korzystaniu z bardziej wymagających gier, natomiast nie uchronimy się przed emisją większej ilości ciepła, której rozkład możecie dokładnie zobaczyć dzięki użytej przez nas kamery termowizyjnej. Na szczęście ciepło rozchodzi się równomiernie, więc nie mamy fragmentów, które odznaczałyby się wyższą temperaturą. W kontekście generowanego dźwięku przez smartfony nie lubię specjalnie zabierać głosu, bo jest to jeden z tych parametrów, który jest bardzo subiektywny w odbiorze i trzeba prawdziwego audiofila, by wyodrębnić mocne i słabe strony tak małych głośników. Dla mnie większość smartfonów gra zwykle podobnie, może z kilkoma szlachetnymi wyjątkami. Grunt, że mamy tutaj prawdziwy system stereo, a nie taki udawany i jeszcze wejście na starego, dobrego, małego jacka. Bateria w POCO X3 Pro ma pojemność 5160 mAh i jest to naprawdę spore ogniwo. W końcu musi zasilić te wszystkie wydajne podzespoły i 120 Hz ekran, ale dzień bez towarzystwa ładowarki jest jak najbardziej osiągalny. W zestawie znajdziemy szybką 33W ładowarkę, która pozwoli nam w około godzinę zreanimować telefon do niemal 100% wigoru. Smartfon nie wspiera ładowania indukcyjnego. A co się dzieje w tych wielkich oczyskach, które łypią na nas z wyspy aparatów? Głównym rejestratorem jest aparat o rozdzielczości 48 megapikseli i jednocześnie jest to instrument, na którym będziecie najczęściej polegać. Daje on przyzwoity obrazek, który pozwoli na zachowanie wystarczających szczegółów na zdjęciach. Kolejna soczewka to szerokokątny obiektyw o rozdzielczości 8 megapikseli, który w ciągu dnia nabawia się sporej zadyszki, próbując dorównać głównemu aparatowi, natomiast po zmroku ginie na zawał, bo praktycznie nie jest w stanie wygenerować sensownego obrazka. No chyba że macie słabość do akwareli i abstrakcji w malarstwie.
Dalej mamy obiektyw do makro, o którym wspominam wyłącznie dla zachowania rzetelności opisu oraz kamerę, która wspiera cyfrowe rozmycie tła. Jeśli zatem aparat jest tym priorytetowym urządzeniem w smartfonie, na który nie chcecie wydawać dużej sumy pieniędzy, to zdecydowanie lepiej sięgnąć po Redmi Note 10 Pro, o którym więcej dowiecie się z naszej recenzji tego smartfona. Filmy możemy nagrywać w rozdzielczości Full HD w 60 bądź 30 klatkach na sekundę oraz w rozdzielczości 4K w 30 klatkach na sekundę. Budżetowy smartfon to największa forma kompromisu, w której trzeba obrać jeden kierunek. Poco zdecydowanie obrał kurs na wysoką wydajność kosztem aparatu czy choćby technologii zastosowanej w ekranie. W chwili publikacji tego filmu telefon w obu wersjach RAM i pojemności dyskowej został wyceniony na 1100 zł. Normalnie za wariant 8 GB RAMu i 256 GB pamięci musielibyście dopłacić dodatkowe 200 zł. Zatem, jeśli aparat nie ma dla Was wybitnego znaczenia i zadowolicie się zwykłymi fotkami, macie do wydania około 1000 zł, zaś mobilne gry pompują adrenalinę do Waszych żył, to w zasadzie nie znajdziecie żadnej alternatywy. Jeżeli spodobał Ci się ten film, to koniecznie zostaw łapkę w górze, dlatego że to właśnie im zawdzięczamy coraz to lepsze zasięgi i tym samym możemy budować coraz to bardziej zwartą społeczność. Także nie zwlekaj, tylko dołącz do nas i zobaczmy się już wkrótce przy okazji następnego filmu.